Cześć, mamy dzisiaj Kia Ceed z dosyć typową usterką luzu na kierownicy. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Luz na kierownicy. O. Przeskakuje cała podczas jazdy, jest to dosyć niebezpieczne. No niby skręca, tu nagle sobie przeskakuje. Na początku można myśleć, że są to tutaj te przeguby, ale to nie to. Tu mamy silnik. Teraz się tam będziemy do niego dobierać. Silnik elektryczny od wspomagania kierownicy. I tam się zużywa taka część. To jest sprzęgiełko, amortyzator od tej pompy wspomagania. Dzisiaj Wam pokażę, jak się tam do tego dobrać. Pierwsze co, to ściągamy sobie tutaj osłonę. Osłona ma tutaj, tu. Trzeba odkręcić. Później tutaj mamy dwie, tą klapkę trzeba ściągnąć. Odkręcamy złącze OBD i przełącznik od świateł. Teraz tak, musimy odkręcić to wzmocnienie. Tutaj mamy śrubeczki na klucz 10 i to odkręcamy. Demontujemy sobie później tutaj tą osłonę. Ona ma tu dwie śrubki, trzeba kierownicą przekręcić i one są tutaj. Później jedna śrubka jest tu. No i górną obudowę tutaj ściągamy do góry, tą na dół. I co później? Później odpinamy sobie wszystkie wtyczki, które nam będą przeszkadzać. Tu tą wiązkę i tutaj te kable od sterownika pompy wspomagania. Ok. Tu mamy całą wiązkę odsuniętą na bok. Odkręcamy sobie tutaj dwie nakrętki i kierownica nam schodzi w dół. Następnie tu mamy trzy śrubki. Raz, dwa i tu jest trzecia. Odkręcamy to i wyciągamy kierownicę. Tak, tu mamy wyciągnięte, to jest taki wieloklin, więc najlepiej Tu sobie zaznaczyć, zrobić jakiś znak. Tak samo tutaj, żeby to później włożyć w dobrą stronę na właściwe miejsce. Więc tak. Tu mamy śrubę, którą musimy odkręcić. Mamy to na ziemi. Teraz odkręcamy sterownik. Te trzy śrubeczki. Sterownik zdjęty. Oczywiście można by to wyciągnąć na stół, odkręcając jeszcze tą śrubę. Tu jest wieloklin. Trzeba to bardzo dobrze tutaj zaznaczyć, żeby w to samo miejsce weszło. Później będzie krzywo kierownica. Przekładnia będzie przestawiona, więc tutaj na to trzeba uważać. Ja to tak zostawiam, tak mi w sumie już wygodniej jest zrobić. I teraz odkręcamy silnik, 4 śrubki. Mamy tu rozebrane. To sobie odkładamy na bok. Trzeba uważać tutaj na wiązki. No i bardzo dobrze widać. To powinno być tu. A tu są tylko tego szczątki po prostu. Wszystko zmielone. To teraz wszystko dokładnie wyczyścić. Założyć nowy elemencik. I będzie wszystko grało. Tu jest ten pozostałości tego sprzęgiełka. O. To jest wszystko przytopione. No i mamy tutaj już wyczyszczone. Zakładamy sprzęgiełko. No i składamy wszystko w odwrotnej kolejności. Jak będę miał poskładane, to wam pokażę wszystko, jak to działa, czy to stuka, czy to nie stuka. Dobra, mam tutaj w miarę poskładane. Nic nie stuka, wszystko jest ok, zero luzów. Jeszcze tak.
Co bym tu mógł podpowiedzieć? Wkładając kierownicę tutaj na ten wieloklin, nie patrzcie to na ten znacznik tutaj u góry, co sobie robiliście, tylko jak wieloklin wchodzi względem kierownicy. Czyli jak zdejmujecie kierownicę, jak wysuwacie z tego wieloklinu, to najlepiej, żebyście sobie ją ustawili na wprost, na równo tutaj i ją tak samo wkładali, żeby ona była na równo. Czyli liczy się wieloklin, który jest tu w środku, bo jak on się włoży na ten wieloklin, to tu już zazębia kierownica, a to się dalej kręci, tym można obracać. Znacznik jest ważny, żeby to ustawić tak jak było, ale patrzcie też na ten wieloklin, który jest w środku. To tyle ode mnie. Naprawa, jak widać, zadziałała. Tu macie numer tego sprzęgiełka, jakby ktoś szukał. Tu akurat z Hyundai, ale to jest to samo. Jeśli ktoś by tego nie umiał wykonać, no to zapraszam, Auto Check Pro, okolice Katowic. Wykonamy to w jakieś 2 godzinki i auto będzie dalej sprawne. Jeszcze kilka uwag takich ode mnie. Jak będziecie tutaj wsadzać już kolumnę do góry na te szpilki i nie będzie wam tu kolumna chciała wejść, a wcześniej sobie już tutaj przykręciliście, bo było łatwiej, to musicie tutaj popuścić niestety, wsadzić tutaj, sobie przykręcić i dopiero później tutaj dokręcać to. Jest ciężej, ale da się to zrobić. I pamiętajcie, że żółte są zawsze od poduszek. Zawsze jak odpinamy przewody żółte od poduszek, czy od układu airbag, to zawsze musi być odpięty akumulator.